Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj jesteśmy na południu Polski, a w zasadzie w kolebce polskiej historii, czyli w Krakowie. Ale dzisiaj nie będziemy o Krakowie rozmawiali, a będziemy rozmawiali o panu Andrzeju Sapkowskim i jego znakomitym cyklu książek o Geralcie Wiedźminie. Za moimi plecami znajduje się tawerna Wilczy Dół, gdzie podobno możemy jako fani Wiedźmina dosięgnąć tych wszystkich rzeczy. Czy rzeczywiście tak będzie? Już nie mówię tego jako fan tychże książek, ale jako fan w ogóle nowych lokalizacji. Sprawdzimy to dzisiaj, czy będzie doskonale, czy będzie inaczej i w ogóle co możemy w tejże lokalizacji sprawdzić. Ciekawi? Zaczynamy. Tawerna Wilczy Dół. Wchodzimy oczywiście bez uprzedzenia, nikt nie wie, że tam wejdziemy, ale mam nadzieję, że będzie można to wszystko sfilmować, nagrać, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, to rzeczywiście wchodzimy do komnaty, więc trzeba będzie delikatnie ISO podbić, żebyśmy w ogóle byli widoczni. No dobrze, to jesteśmy. Moi drodzy, obłożenie w restauracji jest pełne. Jesteśmy na jednej z sal, sali lewej, że tak to określę. I zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Są w ogóle bardzo ładnie poprowadzone elementy charakterystyczne dla kultury Wiedźmina, czyli wszystkie detale nawiązujące, chociażby fiolki z różnymi substancjami w różnej kolorystyce, i niebieskiej, i czerwonej. Znamy takie eliksiry jak o tak, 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 poprosimy, poprosimy. Dziękuję, Jaskier. <laughs> I zaraz będziemy sprawdzali, coś tutaj można zobaczyć, dosięgnąć. Może rzeczywiście jakoś to miejsce na nas wpłynie. No dobrze, to w takim razie na zaczątek mamy śliwki we boczku, ćwiartowane bulwy ze śmietaną, co by maczać, paluchy kruche ze pomidorem połączone, wywary, zagrycha, decha pełna dobra, na głód wilczy, kurak marynowany w słodkim winie 39, kawał mięcha 34, kurak 39, mięso i kasza w kapuście 25. Dobrze, więc ceny, tym bardziej, że znajdujemy się na krakowskim rynku, nie wydają się, że są zbytnio wygórowane. Dobrze, moi drodzy, jak sami widzieliście, można tutaj płacić i złotówkami, i wspomnianymi dukatami, więc teraz musimy je po prostu znaleźć. Więc na Instagramie koniecznie musicie to zobaczyć, bo tam będzie właśnie to. Idziemy. No jak?
Takiej opcji.
Musimy się targować.
To ja niech będzie za
No za ile? 65.
60, za 150.
Nie, no i tak wam nie kosztuje. Nie, no zrobimy to 60 za 150.
No. I mamy wspomniane dukaty, moi drodzy, od razu sakwę kupiłem. Kurde, dałem narypać. Ale jest, pokażę wam teraz, jak wyglądają. Mam nadzieję, że pomimo tego mroku będą widoczne. Zobaczcie, no idealnie tak wyglądają. Ale więcej zobaczycie oczywiście, zobaczycie, widzieliście na Instagramie, mam nadzieję, mam nadzieję. I teraz mamy eliksiry magiczne. Możesz stworzyć je sam, uważaj na serce lodu. Suchy lód, który jest składnikiem każdego eliksiru. Możemy.
Tak, już?
Tak, super.
Śmiało, śmiało.
Mam dukaty.
Widzę, że nawet z sakiewką.
<laughs> Ze sakiewką, właśnie. I młodość, tak.
Młodość.
Tak.
Nie widzę, żeby...
A weź może pierogi jakieś.
Pierogi też?
No.
Matko Boska, my to wszystko zjemy? Bo tego będzie za dużo. Raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze ten. Wystarczy.
Czyli bez pierogów.
Bez, nie, bo to będzie za dużo. To już tego nie pokonamy. Chyba że możemy wziąć, wie pani co, dosyta.
Dosyta.
Tak, wywar weźmiemy też taki jeden wywar, bo tutaj kolega nienapojony widzę.
Dobrze.
<laughs>
No eliksirami się napoi tutaj.
No, ja wiem. A i ten, proszę pani, ten miłość, proszę, żeby był bezalkoholowy.
Bez alkoholu.
Tak, miłość, miłość.
Miłość. Czyli bezpiecznie gramy.
Bezpiecznie gramy. No jak jest miłość, to nie może być alkohol, no rozumie pani.
Wiem.
Bardzo miła obsługa. Fajnie, że mają takie zupełnie inne teksty. Jest to podprowadzone specjalnie pod gościa. To bardzo dobrze i bardzo mi się to podoba. I ogólnie wychodzę stąd.
Nawet bulwy.
O!
Tak, i tutaj nawet widły i miecze się znajdą.
Super, dziękujemy pani. Jeszcze i zapłaciłem. <laughs> No dobrze, więc w takim razie mamy pierwszą pozycję, moi drodzy. Nazywa się ćwiartowane bulwy ze śmietaną, co maczać. 4 dukaty lub 12 zł. Zobaczcie, jak wyglądają. Ziemniaczki, gęstą, kwaśną śmietanę, zapewne, chociaż jeszcze jej nie próbowałem. Bardzo duże krążki. Fajnie, że to są chyba takie nieregularne krążki, więc podejrzewam, że nie jest to produkt kupny, a jednak samemu własnoręcznie ciachane. Tak jak myślałem, są to po prostu ziemniaki. Raczej nie produkt kupny. Nie jestem pewien do końca, ale na 90% powiedziałbym, że nie. Fajnie. Super chrupka skóreczka. Zawsze bardzo dobrze gra. Ziemniak i chrupka skórka. No nie oszukujmy się, jest to rzeczywiście coś świetnego.
Fajna przystaweczka. Fajna, rzemieślnicza, karczmarska, że tak powiem, ale naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Bardzo prosta, ale pasująca do tego miejsca. I teraz, moi drodzy, gęsty, serowy i cebulowy wywar z grzankami. Gęsty? No tak, troszeczkę zagęszczone to jest, ale żeby to nazwać gęstym, to raczej bym tak nie powiedział. Zaraz zobaczymy, jak będzie smakowało. Bardziej serowa, aniżeli cebulowa.
Patrz, mają Coca-Colę tutaj.
W tawernie w Wiedźminie też mieli. <laughs> Tylko nazywała się wtedy Temeria Cola. <laughs> Jeżeli chodzi o tę zupkę, to tak szczerze, zwyczajna. Bardzo zwyczajna. I trochę smakuje tak jak... Nie traktujcie tego jako inwektywa, tylko jako bardziej szczerość z wami. Smakuje troszeczkę jak z Knorra, ta zupka ekspresowa, wiecie? Bardzo, bardzo podobnie. Pozwolę sobie tak zamówić.
No bo to jest magia. Trochę proszku, woda.
Grzanka ok. Dużo tłustości ma w sobie. Bardzo dużo. Ale jeżeli chodzi o tę zupkę, jest mocno serowa. W ogóle tej cebuli tak naprawdę nie czuć. Tak szczerze, jeżeli miałbym być z wami, to cebulki nie wyczujecie tak mocno jak tego sera i ten ser jest taki coś jak topiony, tylko że taki...
I uwaga, uwaga, uwaga.
Całe szczęście, że nie do nas na razie. Nie, jeżeli chodzi o tę zupkę, to średnia. Naprawdę bardzo, bardzo średnia i raczej tej pozycji bym wam nie rekomendował, jeżeli chcielibyście zamówić, bo po prostu nie niesie za sobą nie wiadomo czego. No to te ziemniaczki były o wiele, o wiele lepsze. Ona jest taka zwyczajna, prosta. Nie ma nic takiego charakterystycznego w sobie. Więc dziękujemy za zupkę. Odsuniemy tutaj, bo zaraz przyjdą nowe pozycje. No i mamy śliwki w boczku. Maleńkie, ale bardzo ładnie wyglądają. Są bardzo widać takie upieczone. Do tego dostaliśmy sosiwo. Najprawdopodobniej barbecue lub ketchup. Ile ich mamy? No, kilkanaście? Nie, chyba kilka. Mamy śliwki w boczku. Tak wyglądają. Bardzo ładnie pachną. Nie no, ale ta muzyka, no powiem wam, że ta muzyka robi 3 razy więcej niż kiedykolwiek w innej restauracji. Dobra, na razie po prostu tak. Fajne jest to, że śliwka jest dobra, jest słodka. Nie jest w żaden sposób gorzka, kwaśna. Więc jest to dobrej jakości śliwka, to najważniejsze. Albo po prostu dobrze zrobiona. Boczek fajnie zawinięty, nie rozpada się, dobrze upieczony. O, ja pierdyle.
I teraz co tu trzeba robić?
To jest miłość bezalkoholowa, to jest siła, to jest młodość.
Mhm.
Otwieracie sobie tę instrukcję po zdjęciu pieczęci i na podstawie tego, co tam jest, wszystko wykonujecie po kolei i potem powinien być naprawdę fajny efekt.
Dobra, to dziękujemy. Przychodzicie z kumplem, gracie w Gwinta. Polecam. To obecnie moja ulubiona gra. Gracie w Gwinta, zamawiacie sobie coś takiego po piwku lub po jakimś eliksirze i wtedy macie dobrą, fajną zabawę. Lub te ziemniaczki. Tą zupę nie. Zdecydowanie nie. Tego kompletnie wam nie polecam, ale jeżeli chodzi o boczuś śliwka, super. I jeżeli chodzi o te ziemniaczki również. Najlepiej wypadają z przystawek ziemniaczki. No co więcej wam mówić o boczku o śliwce. Więcej się nie da. Czekamy dalej. Kawał mięcha ze świniaka we śliwkowej marynacie z miażdżonymi bulwami, z serem żółtym, masłem i tymiankiem, a w dodatku kapusta smażona. 34 zł. No to kawał mięcha, moi drodzy. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Pachnie mocno, mocno śliwkowo. No bardzo takie, bardzo neutralne. Wiecie? Tak naprawdę, żeby tutaj był jakiś taki głębszy smak, to tego głębszego smaku nie ma. Kapusta zasmażona, bardzo mocna, intensywna, fajnie. To super gra. No muszę jeszcze raz spróbować tego kawału mięcha, czy rzeczywiście jest tak, jak mi się wydaje. No jest mega bez smaku, nie wędruje w żadną stronę. Ani nie jest słony, ani nie jest kwaśny, ani nie jest pikantny, ani nie jest śliwkowy. Zobaczcie, przekroję wam, pokażę, jak to wygląda. O, widzicie? Mięciutki i zarąbista jest po raz kolejny ta skóreczka. Czyli tutaj, nie wiem, no, nie będzie tego słychać. No totalnie bez smaku. Nie mówię, że to jest źle czy dobrze. Znaczy, no bardziej źle, no bo nie mamy jakby odniesienia i nie jemy coś, co jest jakby hiperneutralne, a jednak chcemy mieć jakikolwiek smak w ustach. A tutaj no ta kapustka już lepsza. Już jest lepsza. No natomiast to, no nie. No nie, nie, to nie będzie pozycja, którą będę na pewno zachwycony. Zobaczcie, jest bardzo w ogóle cieniutko rozbity, przecieniutko położona jest ta śliwka, ta konfitura ze śliwki tak naprawdę. Mega cieniutki płatek mięsa, fajnie, wszystko super. Ale on jest tak zrobiony sauté i jest po prostu nijaki.
Musisz zrobić eliksir miłości.
Chyba tak, chyba tak. Chyba tak. Dobrze, moi drodzy, ostatnia pozycja przed nami, jeżeli chodzi o dania i przeniesiemy się do eliksiru, czyli gołąbki. Mięso i kasza zawinięte w kapustę, polane z pomidora sosem. Gołąbki 25 zł, 9 dukatów. Ostatnia pozycja do jedzenia przed nami, a mianowicie po prostu gołąbki, czyli mięso zawinięte w kaszę. Nie no, moi drodzy, no robimy to wspólnie, to robimy to wspólnie, patrzymy. Cyk. I kroimy.
I tak ten gołąbas wygląda, polany sosem. No ładny, dużo jednak tutaj mamy ryżu, mniej mięsa, ale nic nie szkodzi, ono nie musi wcale że dominować. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Geralt nie wyszedłby pokiereszowany z tej knajpy. Po tamtych dwóch daniach mógłby wszcząć jakąkolwiek bójkę, bo wiecie, jednak doza adrenaliny by go uderzyła z neutralności potraw. Jeżeli chodzi tutaj, mamy o wiele lepiej, moi drodzy. Jeszcze zobaczę sobie, bo taki wziąłem półkęs. Dobrze przyprawiony, czuć pieprz, czuć sól, czuć jakiekolwiek przyprawy, które gdzieś w tej pozycji mocno dominują. Jest to danie, które absolutnie byście mogli zjeść na szkolnej stołówce. Nie są to pozycje, ja bym nie nazwał ich restauracyjnych, ja bym nazwał te pozycje bardziej pozycjami takimi po prostu gdzieś tam obiad u babci, cioci, normalnej polskiej, tradycyjnej kuchni. Jeżeli przychodząc tutaj oczekujemy dań restauracyjnych, dań z wyższego sortu, to myślę, że możemy zostać rozczarowani. Jeżeli przychodzimy tutaj po inne cele, jak chociażby zaraz będziemy komponowali nasz eliksir lub dla samego anturażu tego miejsca, to jak najbardziej. Natomiast jeżeli chcemy tutaj dobrze zjeść, dobrze zasmakować, rozsmakować się w smakach starodawnej polskiej kuchni, bo tak możemy ją nazwać, to myślę, że to miejsce nie jest nader atrakcyjne. To jest Kaer Morhen. To jest muzyka... To nie jest Skellige. Wydaje mi się, że to jest Kaer Morhen.
Oj, sorry.
<laughs> To teraz, moi drodzy, przede mną rzecz, na którą czekaliście zapewne cały odcinek, a mianowicie przygotujemy teraz eliksir, czyli rzecz tak naprawdę, dla którego chyba przychodzi się do tego miejsca. I co to będzie? Eliksir. Ja już wam przeczytam skład tego eliksiru. Wybrałem eliksir miłości i jest...
Nie, nie czytaj tego.
No jak?
Nie, otwórz receptę.
Aha! No dobrze. Czyli mamy tak. Wszystko jest zapieczętowane, jak sami widzicie, więc teraz otwieramy. Cyk. I patrzcie. Proszę. Co tutaj jest napisane? Eliksir miłości. Przyjrzyj się dokładnie wszystkim buteleczkom. Róbcie tak, jakbyście byli ze mną. Przyjrzyj się dokładnie wszystkim buteleczkom. Przyjrzyj się dokładnie wszystkim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Wlej powoli do pucharu jedną małą buteleczkę oznaczoną kolorem zielonym. Wlej powoli małą buteleczkę oznaczoną kolorem zielonym, czyli to jest ta buteleczka. Kolor zielony, jak sami widzicie, jest. Dobra, no to wlewamy do środka. Kolor zielony. Dobra, buteleczka mała, zielona, wlana. Czytamy dalej. Wlej powoli do pucharu jedną dużą buteleczkę oznaczoną kolorem żółtym. Duża. Żółty kolor.
No ciekawe. Wlewamy do środka. Wlaliśmy.
Kurna, ujęcie jak normalnie w Hollywood.
Jest? <laughs> Dobrze. I teraz tak, krok czwarty. Wsyp do pucharu zawartość najmniejszej buteleczki oznaczonej kolorem czerwonym. Najmniejsza, czyli to jest ta. No ciekawe, co to jest. Pewnie wywar z bagiennika. <laughs> Wsypujemy. Teraz, moi drodzy, musimy krok piąty wlać zawartość małej buteleczki oznaczonej kolorem białym. Jest kolor biały. Tak, dokładnie. Wlewamy kolor biały. Super. No! Pięknie. No magicznie to wygląda. Boże, w tym procesie uczestniczył sam Albert Kalkstein, sama Yennefer, Triss, ktokolwiek inny. Czytajcie te powieści, bo naprawdę są doskonałe. Ja jestem w tawernie, wszystko tutaj się dzieje, jak ma się dziać, zgodnie. Proszę bardzo. Odczekaj minutę i pij do dna. Bardzo kwaśne. Lekko takie nie. Lekko... Dobra, powiem wprost. Tymbark kaktus. No autentycznie, tak to mi smakuje. Jeżeli chcielibyśmy wyodrębnić różnego rodzaju składniki, to na pewno sok z limonki, może Sprite troszkę? Nie wiem dokładnie. Natomiast wiem jedno, że samo przygotowywanie to jest wielki fan. I oczywiście nie jest to warte tych pieniędzy, ale ten fan i to miejsce, myślę, że to na pewno rekompensuje. Podsumowanie przed nami. No dobrze, moi drodzy, w takim razie kończymy wizytę w tawernie Wilczy Dół w Krakowie. I jak tutaj było? Jeżeli chodzi o, tak jak wcześniej Wam mówiłem, anturaż tego miejsca, o same dekoracje, sam wystrój, inne kwestie, to naprawdę było bardzo, bardzo dobrze. Czułem się rzeczywiście, jakbym się przeniósł delikatnie do innych czasów. Fajne też były nawiązania w postaci opisów dań, te eliksiry, to wszystko jednak nawiązuje, dukaty.
Wziąłeś sakwę?
Tak, wziąłem, oczywiście, że wziąłem. Mamy też fajną pamiątkę, więc to było świetne. Natomiast jeżeli chodzi o wartości jedzeniowe, o to, co nas interesuje, jednak chyba najbardziej, Albo na pewnie na równi z tym, co dostajemy, jeżeli chodzi o wystrój, no to tutaj rzeczywiście było dosyć mizernie. Więc jeżeli chcecie przyjść na piwo, które jest pewną rzeczą, jak najbardziej. Jeżeli chcecie tutaj zjeść i rozkoszować się smakami, no to już zdecydowanie nie. Niemniej jednak jest to fajne, ciekawe, inne, alternatywne miejsce na mapie Krakowa, jak i może na mapie Polski. Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Polecajcie więcej takich miejsc, to więcej będziemy sprawdzali. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! To jak już wszystko mamy, to jeszcze jedna rzecz, moi drodzy, ten milion naprawdę bardzo niedaleko. Zatem zasubskrybujcie tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film. A my spotkamy się bardzo niedługo. Pa!